Spotykamy się w kawiarence Ważka Cafe. Ze mną jest pan Marcin Hołyst, biegacz, ultramaratończyk. Spotykamy się tutaj nie bez powodu. Przed nami drugi ważki bieg. Panie Marcinie, pan brał w pierwszej naszej wiosennej imprezie, ale może najpierw, bo wspomniałam, ultrabiegacz, taki najdłuższy dystans, jaki pan przebiegł to?
To na razie 80 km, tylko i aż 80 km. To wszystko zależy od tego właśnie, jak kto to postrzega. No, dla mnie 80 to był naprawdę duży wyczyn w tym roku. Osiągnięty w październiku, natomiast wcześniej w lipcu 68, czyli można powiedzieć, do tych ultrabiegów wchodzę dopiero małymi krokami.
No my aż
To nie są jeszcze, że tak powiem, takie osiągnięcia jak co niektórych biegaczy ultra, bo są ludzie, którzy biegają naprawdę kolosalne dystanse i czapki z głów im za to. Ja, można powiedzieć, raczkuję dopiero w tym gronie, ale staram się to robić jak najlepiej potrafię.
gratuluję dystansu dla wielu z nas absolutnie nieosiągalnym.
Dziękuję.
Oczywiście w naszym ważkim biegu takiej ilości kilometrów nie wymagamy. My prosimy o symboliczne 5 lub nawet mniej, bo też nie o same kilometry tutaj chodzi. Ważki bieg, ta pierwsza edycja była dla Pana też wydarzeniem ważkim, inaczej ważnym. Dlaczego zdecydował się Pan na udział?
Tak. W ogóle sama Ważka Art Cafe, warsztaty terapii zajęciowej to są dwie rzeczy, które są mi bardzo bliskie, ponieważ znajdują się w szkole, w której uczęszcza mój syn. Ja mam syna niepełnosprawnego, Marcel ma 17, już prawie 17 lat. Co prawda nie wydaje mi się, żeby kiedykolwiek miał szansę uczestniczyć w tych wydarzeniach, w tych warsztatach, ponieważ ma niepełnosprawność głęboką, tak więc no, raczej nie jest samodzielną osobą. Natomiast wspieram całym sercem właśnie osoby, które mimo swoich niepełnosprawności chcą normalnie żyć przede wszystkim, normalnie funkcjonować.
Myśli Pan, że dla osób z niepełnosprawnościami aktywność fizyczna na różnym poziomie jest ważna, istotna?
Jak najbardziej. No, mogę tutaj przytoczyć chociażby projekt Łączą Nas Góry, w którym również uczestniczę ja z synem, żona, moja córka. Uczestniczymy właśnie ekipą Wawrzyn Team jako wolontariusze. Jest jeszcze wiele innych osób, które właśnie chętnie się do tego przyłączają i widzę właśnie, jak duże dla nich, że tak powiem, wsparcie to jest i jaka duża możliwość brać udział właśnie w takich wydarzeniach. Dodam na przykład, że mój syn z niepełnosprawnością czterokończynową, spastyką, Wchodzi na takie właśnie góry, często o własnych siłach. Byłem z niego mega dumny, jak wszedł ostatnio całą trasę na zakończenie tego sezonu właśnie złączoną z góry na Sowę. Z Przełęczy Sokolej wszedł całą trasę na Sowę. W dół już niestety jechał, ponieważ no jednak te nogi no nie dawały rady, ale naprawdę mega dumny byłem, aż się wzruszyłem wtedy.
Piękna sprawa, czyli taka też aktywność wspólna, rodzinna.
Czyli można, tak, dokładnie, naprawdę, to aż się łza wokół kręci, jak widzi się, ile te osoby niepełnosprawne wkładają serca i determinacji w to, żeby właśnie wejść w te góry, zobaczyć. No, to dla nas biegaczy górskich to jest, że tak powiem, no, błahostka, można powiedzieć, tak? To jest taki teren, w którym my poruszamy się na treningach codziennie, a dla nich to jest mega wyczyn i cieszymy się, że możemy ich wesprzeć. Dlatego też między innymi właśnie ten ważki bieg, który jest też jakimś takim krokiem małym dla tych osób niepełnosprawnych.
Dla niektórych małe, dla niektórych bardzo duże. W warsztacie terapii zajęciowej sporo uczestników także już zadeklarowało się do udziału w zimowej, mikołajkowo-świątecznej edycji. Część z nich ma jeszcze obawy, boją się zacząć, nie wiedzą, jak tą aktywność fizyczną czy spacer ugryźć. Czy pan jako sportowiec ma pan rady dla początkujących, nie tylko uczestników WTZ, ale pozostałych osób, które chciałyby?
To powiem tak, ja jeszcze parę lat temu sam byłem, można powiedzieć, początkującym, bo ja nie cały czas prowadziłem aktywny tryb życia. Przez niepełnosprawność syna, no mówię, wiele innych czynników się na siebie nałożyło. Siedziałem w domu, można powiedzieć, no jedynie te prace takie domowe, to była rzecz, można powiedzieć, aktywność moja fizyczna. Zero sportu, zapomniałem o tych właśnie przyjemnościach, które, że tak powiem, sprawiały mi dużą przyjemność w młodości. Nie jestem już, że tak powiem, nastolatkiem, już prawie 40 lat na karku, a mimo to właśnie parę lat temu wziąłem się za siebie, wyszedłem właśnie z domu, zszedłem z tej kanapy i zacząłem biegać. Początki były naprawdę trudne. Po pierwszych 500 metrach wróciłem do domu zziajany, obolały cały, bolały mnie kolana. Powiedziałem, że mam to gdzieś, więcej nie idę, dziękuję, to nie dla mnie. No ale jednak jakaś taka determinacja i taka wewnętrzna chęć nie dawały mi spokoju. Po kilku miesiącach właśnie już na spokojnie zacząłem do tego wracać. Na początku marszobiegi, krótsze dystanse, marszobiegi, więc ja radziłbym takim osobom, które chcą w ogóle spróbować, zacząć od tego właśnie. Nie od razu na głęboką wodę, nie od razu 5-kilometrowe biegi, nawet spróbować właśnie rzeczywiście przebiec, przejść na zmianę te 2-3 kilometry i zobaczyć, jak to będzie wychodziło.
U nas każdy może przebiec, przejść, przejechać, zrobić cokolwiek. Czyli podsumowując, aktywność fizyczna, pomoc w wirtualnym wydarzeniu sportowym, to też robienie czegoś dobrego dla siebie.
Dokładnie. Przede wszystkim też dla siebie.
Czyli zachęcamy do udziału w zimowej edycji Ważkiego Biegu i dziękuję za rozmowę.
Zachęcamy. Dziękuję również.